Przede wszystkim, żebyście te święta spędzili w gronie rodziny, w miłej atmosferze, żeby było jak najmniej zdarzeń w ciągu tych świąt, typu zdarzeń, że trzeba ratować bezpośrednie zdrowie czy życie w naszym szpitalu. Niech tego będzie jak najmniej, żebyście właśnie ten czas poświęcili swojej rodzinie.
Wszystkim mieszkańcom Tomaszowa i powiatu składam tu w imieniu pracowników i, i swoim spółki Tomaszowskie Centrum Zdrowia życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Obyście Państwo nie musieli korzystać z naszych usług. Święta spędzili w domowym gronie i oby Wam układało się w życiu jak najlepiej. Dziękuję.
Ja się cieszę, że w takim dużym gronie się spotykamy po raz kolejny, już drugi, bo to pierwsze spotkanie było z okazji Świąt Bożego Narodzenia. Dzisiaj mamy drugie spotkanie. Pan prezes mówi, że pierwsze wielkanocne, ale jako całość spotykamy się drugi raz na tej sali. Widzę, że parę osób przybyło. To dobry symptom, ponieważ w każdej rodzinie, mówiłem to przy Świąt Bożego Narodzenia, rodzina jest najważniejsza, ta nasza rodzina się rozrasta, powoduje to, że jesteśmy pewnie silniejsi, lepiej postrzegani przez naszych pacjentów, przez mieszkańców naszego powiatu. Cóż bym chciał powiedzieć? Dzisiaj jest też kolejny jakiś okres podsumowania, ponieważ z okazji Świąt Bożego Narodzenia jeszcze tego nie mogliśmy powiedzieć, ponieważ faktem się to wtedy jeszcze nie stało. Dzisiaj mamy pewną historię za sobą, ten szpital już jednoznacznie nie ma żadnych długów. To jest bardzo ważna dla Państwa informacja. Już nie będziecie pracować na spłacanie zadłużenia tego szpitala, tylko i wyłącznie na rozwój szpitala i spółki. Jak pan prezes zauważył, to jest bardzo istotna rzecz, że ta formuła powoduje, że pan prezes odpowiada za wiele, wiele rzeczy i bardzo dużą odpowiedzialność ponosi. Dlatego tak ważne są takie spotkania, by stworzyć zespół, by pan prezes mógł też spokojnie spać i przenosić tą dobrą atmosferę do domu, panie prezesie.
Dzisiaj organizujemy jajko wielkanocne dla pracowników szpitala, którzy będą dzisiaj reprezentowani przez swoich kierowników. Zaprosiłem na spotkanie właściciela spółki, czyli zarząd Starostwa Powiatowego w Tomaszowie Mazowieckim z panem starostą Kagankiewiczem i pozostałymi członkami zarządu. Zaprosiliśmy gości i, i ordynatorów oddziałów, którzy z chęcią wyrazili swój akces, że przyjdą. Jest to dalece budujące, takie rodzinne i te święta, które rozpoczynamy, są przed nami, będą na dzień dzisiejszy w naszym szpitalu takim początkiem rozpoczynających się świąt wielkanocnych.
Wy Państwo możecie liczyć zarówno na prezesa, na Radę Nadzorczą, jak i na Zarząd Powiatu i myślę, że Zarząd Powiatu pod moim przewodnictwem, prezes i Rada Nadzorcza będzie mogła liczyć na Państwa, a w ten sposób, w ten sposób będziemy szli krok po kroku do przodu. Powiem jeszcze taką rzecz, że to jest, mówię, jakiś kolejny etap zakończony, pewnie trudny etap, zawsze te etapy, które się skończyły, po zakończeniu mówi się, że są etapy, etapami były łatwymi. I tak dzisiaj też mówię, że to, co żeśmy przyszli, przeszli, było stosunkowo łatwe, bo żeśmy to przeszli. Natomiast stoi zadanie wielkie przed nami, które ja jako zarząd stawiam przed prezesem, przed Radą Nadzorczą, ale i też przed państwem, żeby przywrócić świetność tego szpitala z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. I jak Państwo mnie znacie, ja w tych działaniach będę konsekwentny. Ten szpital zasługuje na to, by być dobrym szpitalem, by się z niego wszyscy cieszyli, bym ja mógł powiedzieć, że to jest najlepszy szpital ze szpitali powiatowych. Oczywiście będę Państwa w tym wszystkim wspomagał, ponieważ ludzie są najważniejsi, natomiast jest jeszcze potrzeba pieniędzy. Na dowód tego niech będzie, że to Centrum Diagnostyki Obrazowej, o którym tak dużo mówimy, ono powstanie w tym roku. Być może to powstanie będzie oddane styczeń, luty ze względu na upływający czas, ale to Centrum Diagnostyki będzie w Tomaszowie, co spowoduje, że jeśli chodzi o powiatowe szpitale, ten szpital będzie wyposażony w moim przekonaniu najlepiej, czyli po, ta, po tym następnym etapie wszystko będzie zależeć w zasadzie już tylko i wyłącznie od państwa, natomiast efekt, który czekamy, będziemy oczekiwać, czyli za dwa trzy lata, by wszyscy w województwie mówili, że szpital powiatowy w Tomaszowie Mazowieckim jest najlepszym szpitalem powiatowym.
Chciałbym w moim imieniu, zarządu, Rady Nadzorczej złożyć Państwu życzenia zdrowych, spokojnych, wesołych świąt. Przede wszystkim takiej typowej rodzinnej atmosferze, żebyście te święta spędzili, żebyśmy mogli tą tradycję utrzymywać, żeby spółka funkcjonowała tak jak dzisiaj, nie gorzej, a lepiej.
Chciałbym, żeby to pierwsze w tym szpitalu, w nowej spółce spotkanie wielkanocne stało się tradycją. Wszyscy jesteśmy tej wiosny spragnieni, zima długa dała nam się poważnie we znaki. Nas też tutaj doświadczyła w pewne prace, które musimy, wiemy, musimy wykonać. Nakreśliła to, powtarzam, ta zima.
I jeszcze raz wszystkiego Państwu życzę jak najlepszego.
Wszystkim naszym pacjentom życzenia zdrowych, spokojnych świąt, ci, którzy zostaną w szpitalu, żeby szybko doszli do zdrowia i poszli do upragnionych domów. Załodze spokojnych świąt, dużego, dobrego wypoczynku na świeżym powietrzu, super pogody, a nam tutaj i, i członkom, i staroście, właścicielowi spółki, żeby ten szpital z dnia na dzień był jednostką mocniejszą, lepszą, żeby był takim dobrym, można powiedzieć, dobrym ambasadorem powiatu tomaszowskiego, żeby nam przynosił sławę, żebyśmy się mogli z tego cieszyć, że świadczymy usługi medyczne na wysokim poziomie.